Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie po jednym dniu przerwy, jaką to sobie zafundowałem wczoraj. Słuchajcie, no paczki dla bohaterów sierpnia 44. Takie paczki z produktami polskimi postanowiła, znaczy taką akcję postanowił zorganizować Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, moi drodzy. Ów paczki trafią, tak jak już powiedziałem, dla bohaterów sierpnia 44, więcej tutaj nic nie trzeba mówić, wiadomo, kto jest bohaterem sierpnia 44. Ponad 900 paczek, jak czytamy na portalu Do Rzeczy, ponad 900 paczek z żywnością przekazał powstańcom warszawskim Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa. Każda z nich zawiera wyroby ze znakiem produkt polski, czyli wytworzone w kraju z użyciem oczywiście naszych rodzimych surowców. Akcja Paczka dla Powstańca, wdzięczni bohaterom sierpnia 44, koordynowana przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, wspólnie z przedsiębiorstwami rolno-spożywczymi ma wspierać bohaterów walki o wolną Polskę. W akcji biorą również udział Urząd do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, Wojska Obrony Terytorialnej oraz Związek Powstańców Warszawskich. No tutaj tak ogólnikowo wam powiem, jak mówił podczas inauguracji 30 września minister rolnictwa, paczki z polskimi produktami to gest wdzięczności za poświęcenie się podczas walki o wolność kraju. Wszyscy jesteśmy pełni podziwu dla powstańców warszawskich, tych, którzy narażając własne życie, zachowali się jak trzeba, nie tylko dla siebie, ale także dla nas wszystkich, broniąc naszej godności, wolności, suwerenności. Oczywiście zawsze wspominam przy takim temacie, że wśród tych bohaterów dumnie mogę powiedzieć, że byli też członkowie mojej rodziny, którzy szczęśliwie przeżyli światową. Minister zaznaczył, że przekazywane paczki to bardzo praktyczna forma wsparcia, a jednocześnie wyraz jedności Polaków. Takie akcje pozwalają budować przekonanie, że moralne zobowiązanie, które dla nas jest imperatywem do działania, buduje wspólnotę wolnych, dumnych Polaków i tak dalej. Tak powiedział Jan Krzysztof Ardanowski i dodał, że polscy rolnicy i producenci żywności chcą wspierać bohaterów czynu powstańczego. Oczywiście nie krytykuję tego, to jest bardzo słuszne. Dobre, bo polskie. W ramach akcji do powstańców trafi 915 paczek z artykułami spożywczymi. Każda z nich zawiera wyroby ze znakiem produkt polski. Produkty spożywcze z takimi oznaczeniami dają nam pewność, że artykuły zostały w 100% wyprodukowane u nas i tak dalej, z polskich produktów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast produkty przetworzone muszą w swoim składzie zawierać minimum 75% surowców pochodzących z Polski, a maksymalnie 25% mogą stanowić składniki importowane. W paczkach znajdują się m.in. dżemy, kasze, mąka, płatki owsiane, cukier i tak dalej, i tak dalej. Artykuły łącznie, łączna ilość artykułów to jest 18 800 sztuk, zostały przekazane nieodpłatnie przez krajowych producentów żywności. No oczywiście, tutaj oczywiście zastanawiam się, kto tak naprawdę, tutaj oczywiście może się posypać hejt w moją stronę, kto chce na tym ugrać. Ja nie mówię, akcja jest spoko, warto pomagać, trzeba pamiętać, trzeba pomagać. Przede wszystkim trzeba pamiętać. Nie mam tutaj nic, nie chcę tutaj krytykować kwestii tego, że się pomaga. Mówię, pomagać trzeba, tego nie krytykuję, ale tak sobie pomyślałem, oczywiście nie jestem w stanie być na miejscu tych polskich bohaterów. Nie jestem, znaczy to w pewnym sensie, no, biorąc pod uwagę, powiem tutaj z perspektywy osoby, która bardzo dużo czytała o historii, tak mi się wydaje, zresztą widać to za mną, to są wszystkie pozycje przeczytane, tutaj jest jeszcze kilka nieprzeczytanych. Osoba, która zna historię swojej rodziny, osoba, która, mówię tutaj o sobie teraz nieskromnie, która znała i zna jeszcze na szczęście kilku kombatantów, która się przyjaźniła akurat z pilotem, no, dywizjonów 308-303, który no, po wojnie niestety nie było mu dane wrócić do Polski. Znaczy był jako, wizytował Polskę, no ale tuż po działaniach wojennych nie mógł powrócić do Polski. Powiem wam szczerze, że ja osobiście otwierając taką paczkę, oczywiście myślałbym pozytywnie, że fajnie, że ktoś o mnie pamięta. Przyjemne to jest, że ludzie pamiętają. Bardzo często można się z tym spotkać, zwłaszcza mieszkając w dużych miastach, w Warszawie, no w dużych miastach generalnie, że ludzie pamiętają. To jest miłe i tak powinno być. Aczkolwiek wydaje mi się, że otwierając paczkę, w której jest dżem, w której jest kasza, śliwki suszone, czy tam cokolwiek, mąka, zastanawiałbym się chyba, czy w pewnym sensie to jest nagrodą czynu, jakiego się podjęliśmy. Czy walczyłem za czapkę śliwek, czapkę kaszy, grochu i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tu tego krytykować jakoś specjalnie, ale No jest to może nie tyle co smutne, ale wydaje mi się to takie trochę wydaje mi się to trochę takie naciągnięte i zastanawiam się, czy jest tutaj coś takiego, że właśnie ktoś tutaj chce coś jakiegoś, nie wiem, podreperować swój wizerunek, czy ktoś chce tutaj coś ugrać, czy to jest rzeczywiście tylko i wyłącznie z dobrego serca. Jeśli jest to z dobrego serca, no to fajnie, tylko mówię, może warto by było, może bardziej odpowiednim czynem by było na przykład zwolnienie wszystkich kombatantów, nie tylko sierpnia 44. Zwolnić wszystkich kombatantów z płacenia czynszu. Zwolnić wszystkich kombatantów z płacenia za wodę, gaz, prąd. I niech to będzie pokryte przez państwo. Myślę, że to by było... No miałoby to w każdym razie inny wyraz. Oczywiście w dużych miastach, w większości miejsc kombatanci są zwolnieni z opłat za transport miejski i tak dalej, pociągi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Spoko, tak powinno być. To jest oczywista, normalna sprawa. Tutaj w ogóle nie powinno być znaku zapytania, czy to robić, czy tego nie robić. To jest czysta, jasna sytuacja. Tak powinno być. Uważam, że powinno być coś takiego, że zamiast tych paczki mogą być, nie ma problemu. Spoko, mogą być. Ale z tego co wiem, na przykład no, polscy kombatanci nie są zwolnieni na przykład właśnie z czynszów, a to byłoby, myślę, ciekawa sprawa i no, słuszna sprawa. Zwolnić z czynszu, zwolnić na przykład leki za darmo, tak? Chociaż generalnie dla seniorów powinny być leki za darmo, tak jak jest to w na przykład Szkocji. Osiągając wiek 65 lat masz, znaczy tutaj generalnie leki są za darmo, tak? Ja idąc do lekarza, dostając receptę za leki, kompletnie nie płacę. No, tego nie wymagajmy od Polski. No nie, to jeszcze chyba nie jest ten poziom, że tak powiem, budżetu, żeby tak robić, ale dla emerytów i tak dalej leki powinny być za darmo w 100%. O kombatantach już nie mówię, no bo to jest sprawa oczywista. Nad tym moim zdaniem powinien się zająć się powinny tym jakieś tam instytucje rządowe i tak dalej, i tak dalej, żeby na przykład zrobić coś takiego. A paczki? No paczki spoko, tylko właśnie mówię, no kwestia, czy tak, że może wpaść taka myśl, czy my walczyliśmy o czapkę żyta i czapkę śliwek. Czy za czapkę żyta i czapkę śliwek ginęli moi przyjaciele, koledzy, rodzeństwo, bracia, siostry, ojcowie, wujkowie i tak dalej, dziadkowie, pradziadkowie.
Tak po prostu zaduma mnie, że tak powiem, wzięła, czytając ten artykuł. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Może się jeszcze zobaczymy dzisiaj. Na razie.